Lato z jedynką, no proszę Państwa, wszystko co dobre się kiedyś musi skończyć, także ostatni raz mówimy do Państwa z Sanoka, a od rana usiłujemy Państwa przekonać, że jest to miejsce, którego naprawdę nie warto omijać podczas wakacji, bo to piękne, interesujące miasto.
I miasto, ide- I miasto idealne dla turystów. A od rana towarzyszyła nam muzyka zespołu Matragona. Maciej Harna, kierownik zespołu, jest gościem programu Lato z jedynką. Witam pana.
Dzień dobry.
Nazwa grupy właściwie można powiedzieć swojska, Matragona.
Matragona brzmi egzotycznie, ale rzeczywiście jest to miejsce dla nas bliskie. Niedaleko w Bieszczadach jest taka samotna, za-, zalesiona dzika góra Matragona właśnie.
A skąd czerpaliście inspirację do takiej muzyki? Czy właśnie z kultury tego regionu?
Raczej nie. Ja zawsze mówię, że na Matragonie samej można usłyszeć muzykę z całego świata. I właściwie y, można tak powiedzieć, że y, łączone instrumenty z całego świata, na których wykonujemy naszą muzykę, y, przynoszą ze sobą właśnie te elementy różnych kultur mm, z całego świata. I oczywiście są i też elementy polskie, ale ogólnie założenie jest takie właśnie, że jest to nasza własna muzyka inspirowana szeroko pojętą muzyką tradycji.
Dziękuję bardzo. Pan Maciej Harna, kierownik grupy Matragona, był gościem programu Lato z jedynką. Dziękuję bardzo.
A ostatnim już dzisiaj w tym programie Lato z jedynką gościem jest pan Wojciech Blecharczyk, burmistrz Sanoka, z którym no, po pierwsze postanowiliśmy w nieco nostalgicznym nastroju Państwa pożegnać, ale po drugie raz jeszcze zaprosić do tego, żeby do pańskiego miasta jak najchętniej, jak najtłumniej przyjeżdżali. Witam pana ponownie, dzień dobry.
Witam i cóż, niezły dzień w historii Sanoka, pewnie pierwszy raz promocja tak spora, ale tutaj warto przyjechać. To jest miejsce jak najbardziej atrakcyjne, bo atrakcyjne jest województwo, atrakcyjny jest cały region, ten zakątek kraju i oczywiście moje miasto.
Dbacie o swoje zabytki, których macie sporo.
Dbacie o turystów, ale również, co ważne i co jak wiem leży panu na sercu, choćby z racji pana biologicznego wykształcenia, dbacie o ochronę środowiska na przykład.
Tak, ja funkcjonuję w Krajowej Radzie Ekologicznej konkursu, Narodowego Konkursu Przyjaźni Środowisku i w pracach tych jury namawiamy wszystkie samorządy w Polsce o inwestowanie w ekologię. Tak też się dzieje w tym powiecie i w tym mieście. Powiat sanocki został wyróżniony przez prezydenta, przez naszą Radę Ekologiczną w konkursie. No bo tutaj warto inwestować w ekologię, a ja osobiście w edukację ekologiczną, bo jest to podstawa.
Panie burmistrzu, pan też powiedział, że jest pan w stu procentach przekonany, że Sanok to jest miasto przyjazne turystom.
Jest przyjazne, tutaj jest niezła baza hotelowa. W przyszłym roku dwa następne niezłej klasy hotele będą budowane. Zresztą turysta, na którego liczymy, krajowy i zagraniczny, ma się gdzie tutaj zatrzymać.
Jako obżartuch dodam, że i smaczne jedzenie w miejscowych restauracjach, co za nią sprawdziliśmy.
Tutaj. Tak, dokładnie. To potwierdzają turyści i krajowi, i zagraniczni. Natomiast sanockie muzea, sanockie środowisko naturalne, architektura Starego Miasta to na pewno jest to, co jest magnesem i ten magnes będziemy na pewno doładowywać.
A proszę powiedzieć, jak przyjedziemy tutaj za rok z programem Lato z jedynką, co się zmieni w Sanoku?
Zmieni się, mam nadzieję, dość sporo. Kończymy niezłą halę widowiskowo-sportową, dużą na pięć tysięcy ludzi, oczywiście nie poświęconą tylko dla gry w hokeja, ale będzie widowiskowo-sportowa. Mamy okazję i mamy nadzieję, że będą na niej odbywać się imprezy kulturalne, imprezy masowe, bo i ta, na taką kulturę też musimy mieć dla ludzi czas.
Czyli w przyszłym roku program będzie jeszcze ciekawszy.
No, ufam i liczę na polską telewizję.
Dzięki. Dziękujemy.
Pan Wojciech Blecharczyk, dziękujemy panu serdecznie. No i cóż, do zobaczenia wobec tego.
Do zobaczenia i dziękuję wszystkim.
A państwa, no, zapraszamy do następnego miasta, no bo przecież Lato z jedynką również jutro od godziny szóstej rano, tym razem z Wałcza. O, ładny kawałek Polski przyjdzie nam przejechać.
No właśnie. A z Sanoka przychodzi nam się już powoli pożegnać. Dziękujemy Państwu za wspólnie spędzony czas. Staraliśmy się przekonać, że jest to takie miasto, do którego nie można wpadać tylko przejazdem, że koniecznie trzeba się tutaj zatrzymać.
Gdyby państwo chcieli się z nami kontaktować, to przypomnę adres internetowy tego programu w w w kropka lato z jedynka kropka t v p kropka p l. Jutro program, jak powiedzieliśmy, w Wałczu od szóstej do od szóstej trzydzieści do ósmej, a potem po południu. Przekonywaliśmy, tak jak powiedziałaś, że to jest miasto, które można polubić. Niektórzy twierdzą nawet, że ja twierdzę, że można się w nim zakochać.
Ty twierdzisz, że można się w nim zakochać.
No dobrze, niech mówią, że to nie jest miłość.
To, co mam, to, co się zdarzyło nam. Całe Tatry wzdłuż i wszerz, tęcza wstążki, kiedy deszcz.
To, co mam, to, co się zdarzyło nam, zmierzchy z nagłym brakiem tchu, noce bez godziny snu.
Niech mówią, że to nie jest miłość,
Że tak się tylko zdaje nam, byle się nigdy nie skończyło od ciebie mam.
to wszystko, co Niech mówią, że to nie jest miłość,
że tak się
Popularyzowano
O jego.